You can see straight through my life Oh there's something in my chest that I can't hide When feelings get involved in Przejdziemy się zaraz gondolą. Do góry Cause I've been here before and said goodbye Dobra, wjazd gondolą mamy za sobą Teraz idziemy na spacer w chmurach A na końcu zostawiam wam wieżę Mam nadzieję, że wam się spodoba Idziemy oh, I... Turn away and wrestle with my doubts. Oh, I leave them all behind, but don't know how. Bury my head deep within the crowd. But I'm reaching for your hand to pull me out. Oh. na wieży. A tu zaczyna się bardzo fajna zjeżdżalnia, która idzie przez całą tą wieżę na dół ale pewnie ze środka i tak bym mogła nagrać a jak zjadę to wam powiem no, więc idziemy tam tam będę stać, idziemy do kratki i zobaczcie wideo z góry idziemy tu właśnie ma się a teraz idziemy dalej no Trzeba przyznać, że jest wysoko i niełatwo tam wejść. Krok zrobiony, nagrany, rzucam, pokazuję jeszcze tylko co tutaj jest i spadam. Więc do zobaczenia w kolejnym filmie, trzymajcie się, buziaki, wiecie co robić. A, przed skończeniem taka mała zmiana, zjechaliśmy i polecam. No i zajebiście.